Witam w kolejnym odcinku Smaki Małopolski. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Siedliszowice, a tutaj nowatorski, jak dla nas przynajmniej, produkt regionalny, który w okolicach Tarnowa i w samym Tarnowie nie jest jeszcze dobrze znany. Koziołki siedliszowskie. Jak wygląda i jak smakuje, to trzeba przyjechać tutaj i zobaczyć do Siedliszowic. Natomiast my Państwu spróbujemy zaraz opowiedzieć, z czego wykonuje się koziołki siedliszowskie, z jakich produktów, a ci, którzy już spróbowali koziołków, powiedzą nam, jak smakują.
Pomysł narodził się wtedy, kiedy stwierdziliśmy właśnie z naszym kołem, że czas odnowić smaki dawne, które były w naszej miejscowości, a po prostu można powiedzieć, że zanikały. Znaleźliśmy ludzi, którzy mieli te przepisy schowane w starych zeszytach, po czym zdecydowaliśmy się odnowić te przepisy. Zaprosiliśmy tych ludzi, którzy to umieli robić, tutaj do nas właśnie, do Domu Ludowego. No i tak się zaczęło. Uczyliśmy się metodą prób i błędów, no i dzisiaj myślę, że jest naprawdę dobrze.
Czy długo odnawialiście te przepisy, próbowaliście, zmienialiście składniki, czy zmienialiście proporcje? Jak to wyglądało?
Nic się nie zmieniało, wszystko jest absolutnie tradycyjne od początku do końca, jak było napisane w przepisie. Nie ma tam co zmieniać, wszystko jest tak naturalne, wszystko jest proste z tego, co jest, z tego, co było dawniej. Jeszcze znajdzie się ta kura, która zniesie to szczęśliwe jajko i krowa, która dobre mleko, że jest i ser, i mleko, i maślanka, żeby to wszystko wykonać.
Komu najbardziej smakują koziołki siedliszowskie? Dzieciom, starszym mężczyznom, kobietom?
Wszystkim, ale no, to jest takie słodkie, jak jest ciepłe, to każdemu smakuje, ale zarówno nam, dorosłym, jak i osobom starszym przypominają sobie ten smak, bo to nieraz już się nie chce robić, ale i dzieciom, małe dzieci mamy też właśnie tutaj takie dwie lalunie, które chodzą i tak samo uwielbiają koziołki.
Proszę powiedzieć, przy jakiej okazji piecze się koziołki? Imprezy rodzinne, czy może festyny? Jak wy tutaj w kole gospodyń?
My, kiedy robimy koziołki, to przeważnie jest jakaś impreza, jakiś festyn, jeździmy na jakieś targi smaku lub na przykład teraz mamy Dni Żabna, więc też, żeby wypromować tą naszą gminę, tą naszą wieś, też się używa w tym sensie. A u nas we wsi robi się zarówno jako danie obiadowe, można to robić również w poniedzielnym obiedzie, na tak zwaną zachciwkę, jak to u nas się mówiło, żeby coś słodkiego właśnie, dobrego, ciepłego zjeść.
Koziołki bardzo smakowały, szczególnie z czarną kawą zbożową.
Czy smak oryginalny, czy raczej kojarzy się już z czymś, z innymi ciastkami?
Znaczy kojarzy się troszeczkę z pączkami, bo też pieczone na głębokim smalcu, na głębokim tłuszczu.
Jak wykonać koziołki siedliszowskie? Co znajduje się w przepisie? Gdyby ktoś na przykład z naszych telewidzów spróbował, czy chciał zrobić coś takiego w domu.
To jest kilogram mąki pszennej z młyna, Jest jajko, ser wiejski, soda oczyszczona, to tak zwana broza, jak się przy tym mówiło, i szczypta soli, i łyżeczka, no mówiłam już, sody oczyszczonej. Wtedy to najpierw dajemy kilogram mąki, jajko, troszeczkę solą posypiemy, zalewamy maślanką i damy łyżeczkę sody oczyszczonej, żeby ona po prostu ta maślanka tak troszeczkę, takie bańki puszczała, można tak powiedzieć. I za chwilę dolewamy jeszcze troszeczkę tej maślanki i zarabiamy ciasto. I dodajemy sera jeszcze. Kostkę sera to jest 25 deko. To wszystko zarobimy, to ciasto, żeby było takie jak na pierogi. Nie za twarde, nie za takie miękkie, nie za lepkie. Później to wałkujemy, kroimy na różne. Można na trójkąciki, jak to po prostu woli. Kwadraty, trójkąciki i smażymy na smalcu. Na gorącym ogniu, na smalcu. Po prostu jakby on rośnie później. Puszcz takie ma różne bąbelki na tym. I później po wyciągnięciu z tłuszczu posypujemy cukrem pudrem. Można spożywać to na gorąco, bo to jest najlepiej na gorąco, bo bardziej smakuje.
Mam nadzieję, że danie się Państwu spodobało i może spróbujecie sami zrobić je w domu. Przepis Państwu podaliśmy, także wystarczy tylko odpowiednie produkty, odpowiedni piekarnik z odpowiednią temperaturą i możemy tworzyć to, co najpyszniejsze w Siedliszowicach, czyli koziołki. A teraz już zapraszam Państwa na kolejny odcinek z naszego regionu tarnowskiego, gdzie smakować będziemy i zobaczycie Państwo nowe produkty właśnie z naszego regionu, które na pewno są przepyszne i wyglądają równie pięknie.